W niedzielę 14 marca w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej w Siedlcu odbyły się nieoficjalne Mistrzostwa Polski w unihokeju juniorów młodszych.
Osoby mające kiedykolwiek styczność ze sportem wiedzą doskonale, jaki wpływ ma na formę trzymiesięczna przerwa w treningach, a w przypadku uczniów trzymiesięczna przerwa w zajęciach wychowania fizycznego. W takiej właśnie sytuacji znaleźli się zawodnicy UKS Absolwent Siedlec, którzy w związku z remontem podłogi na sali gimnastycznej, gdzie mieli zajęcia z wychowania fizycznego oraz treningi. Przez okres 3 miesięcy, w najważniejszym dla siebie okresie przygotowawczym do nowego sezonu, nie mieli gdzie ćwiczyć i trenować. Przygotowania do rozgrywek o Mistrzostwo Polski w unihokeju do połowy grudnia, wówczas wyłączono salę z eksploatacji, przebiegały prawidłowo. Wskazywały na to wyniki osiągnięte podczas Zielonogórskiego Tygodnia Unihokeja, gdzie w kategorii juniorów zajęli pierwsze miejsce, w kategorii młodzików i dzieci zajęli miejsce trzecie. Potem nastąpił trzymiesięczny rozbrat z kijami, który jest czasem straconym bezpowrotnie, czasem nie do odrobienia w tym sezonie. Widoczne już to było na rozegranych w dniach 6 i 7 marca bieżącego roku pierwszym eliminacyjnym turnieju o Mistrzostwo Polski w kategorii juniorów w Elblągu. W rozegranych tam meczach nie prezentowali oni formy sprzed 3 miesięcy. Jednak ogromne doświadczenie i wola walki są to zawodnicy, z których większość gra w Unii. W znacznie trudniejszej sytuacji znaleźli się zawodnicy naszego zespołu w kategorii dzieci, którzy 14 marca bieżącego roku, dzień po oddaniu sali ponownie do użytku, rozgrywali pierwszy turniej eliminacyjny o Puchar Polskiej Federacji Unihokeja. Są to bowiem w większości zawodnicy, którzy zaczęli grać w unihokeja we wrześniu ubiegłego roku. Dla nich trzymiesięczna przerwa miała ogromny wpływ na postawę na boisku, gdzie nie potrafili się zupełnie odnaleźć. Braki w szybkości, wytrzymałości i technice nadrabiali ogromną ambicją i wolą. Na 5 rozegranych przez nich spotkań 2 wygrali z MKS Malta Poznań 3-1 i z UKS Optymizm Kożuchów 1-0. Jedno zremisowali z UKS Pinokio Szwecja oraz 2 przegrali z UKS Orlonek Ogorzeliny 0-4 i z UKS Spartakus Sicienko 1-4. Jest to jednak zespół o ogromnych możliwościach, o czym świadczy fakt, że na początku grudnia, a więc jeszcze przed przerwą w treningach, pewnie pokonali zwycięzcy turnieju UKS Spartakus Sicienko 2-0.
Podczas gdy inne zespoły zrobiły krok naprzód, nasz zespół znajduje się w miejscu z połowy grudnia. Wielka szkoda, ponieważ należeli oni do jednych z faworytów tegorocznych rozgrywek. Należy się jednak cieszyć, że pomimo trudności zajęli w rozegranym turnieju czwarte miejsce, uzyskując awans do półfinału tegorocznych rozgrywek, który rozegrany zostanie za 2 tygodnie w Sicienku. Należy mieć nadzieję, że te 2 tygodnie pozwolą choć trochę nadrobić stracony bezpowrotnie czas. Z niepokojem oczekujemy również występu drużyny młodzików, którzy 20 marca 1999 roku w Siedlcu rozegrają swój pierwszy eliminacyjny turniej o Puchar Polskiej Federacji Unihokeja. Nadzieja w tym, że jest to zespół ze znacznie większym doświadczeniem od zespołu dzieci i że 3-miesięczna przerwa nie wpłynie tak znacząco na ich postawę w turnieju. Z pewnością jednak podejmą walkę o awans do półfinału tegorocznych rozgrywek, a żeby tego dokonać, muszą znaleźć się w pierwszej czwórce na 7 startujących zespołów. Z pewnością jednak podejmą walkę o awans do półfinału tegorocznych rozgrywek, a żeby tego dokonać, muszą znaleźć się w pierwszej czwórce na 7 startujących zespołów.
W dniu dzisiejszym rozgrywany jest pierwszy turniej eliminacyjny o Puchar Polskiej Federacji Unihokeja w kategorii dzieci. Są to w zasadzie Mistrzostwa Polski, z tym, że zgody nie wyraził Urząd Kultury Fizycznej i Turystyki na taką właśnie nazwę, stąd też właśnie Puchar Polskiej Federacji Unihokeja. W turnieju bierze udział 6 zespołów. Oprócz drużyny gospodarzy UKS Absolwent Siedlec są również zespoły MKS-u Malta z Poznania, UKS-u Optymista z Kożuchowa, UKS-u Orionek Ogorzeliny, UKS-u Pinokio Szwecja oraz UKS-u Spartakus z Sicienka. Turniej w zasadzie jest już prawie że na ukończeniu. Awans z tego turnieju uzyskują 4 zespoły i według wszelkich znaków na niebie i na ziemi wskazuje, że będą to zespoły z Sicienka, dalej będzie to również zespół z Ogorzelin i pozostałe dwa miejsca są jeszcze w zasadzie niepewne. Wszystko może rozstrzygnąć się dopiero w ostatnich spotkaniach. Przykro, że zespół absolwenta w tym turnieju wypadł nieco słabiej, ale jest to spowodowane 3-miesięczną przerwą w treningach. Oprócz tego, że nie mieliśmy możliwości trenowania, to również nie odbywały się zajęcia z wychowania fizycznego, ponieważ nie mieliśmy wstępu na salę, a więc nie mogliśmy skorzystać z szatni. Stąd też postawa zawodników w zasadzie nie budzi wielkiego zdziwienia, ze względu na to, że brak jest ogrania, brak techniki, brak również wytrzymałości wybiegania. Te elementy decydują, że w rywalizacji z najlepszymi zespołami w Polsce, no niestety Nie jest najlepiej, tak jak było chociażby w roku ubiegłym. Na razie absolwent wygrał jedno spotkanie, jedno zremisował, dwa przegrał. Przed nami mecz ostatni z UKS-em Optymist Kożuchów. Jeżeli ten mecz wygramy, zakwalifikujemy się do następnej rundy.